Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Golasie i opowiem wam, co się stało przez ostatni czas i dlaczego to ten tytuł jest taki, jaki jest. No więc tak, przechodzimy do tego, co tutaj się dzieje. Akurat właśnie skończyłem misję, która daje mi 90 poziom, więc właśnie odblokowujemy Kowala, który absolutnie nic nam nie daje na tej postaci. Tak naprawdę, więc po prostu mamy ten 90 poziom i już zostało nam tylko 12 poziomów do osiągnięcia celu. Ale dlaczego błąd gry nam pokrzyżował plany? Ano dlatego, że przez kolejny dzień, czyli poniedziałek, zrobiłem tylko dwa paski na weekendzie Expa. Więc Lechu mi po prostu odskoczył na tyle mocno, że ciężko będzie go już dogonić. Ma przewagę praktycznie całego levela. I czy ja dam radę go dogonić? Szczerze mówiąc, wątpię. Z tego, co patrzę tutaj, to mam dwie potki i mógłbym sobie zrobić potkę na wytrzymałość i nawet ją zrobimy. I odpalimy sobie potki, spróbujemy sobie zrobić jakieś lożki, oczywiście za darmówkę, no bo nie będziemy zużywać grzybków, przynajmniej na ten moment. Jak już będzie seria się kończyć, no to wtedy te grzybki, które nam tu zostaną, no to trzeba będzie zużyć, ale to będzie oczywiście osobny odcinek na to. Tutaj będziemy próbować tą poczwarę sobie ubić, może akurat jakimś cudem na odcinku siądzie, chociaż wątpię, bo już jak widać zaczyna unikać naszych ciosów, więc nie podoba mi się to zbytnio. My też troszkę unikamy, ale jak już dostaniemy takiego krytyka na twarz, to już nie jest miło. No i no nic z tego nie będzie. Tak jak mówiłem, no ciężko jest walczyć ze zwiadowcą, tym bardziej, że no nie mamy ekwipunku tak naprawdę. No bo nie mamy. Jesteśmy goli i wesoli. Tutaj mamy jakiś pierścionek oczywiście do wiedźmy. Dzisiaj wiedźma chciała buty, to miałem tutaj jedne buty, to sobie sprzedałem. Możemy sobie dodać jedną z rękę dodatkowo. No, zaatakujmy sobie jeszcze kogoś na arenie, chociaż każdy jest tutaj mocny. No ale wybierzmy może tego maga, ma najmniej HP. O i udało się. Chociaż tyle, troszkę golda wpadło, więc może wydajmy to w siłę. O, a pupile nam dodały. No to dziwne. Pupile nam dodały troszkę inty, tego siły.
Więc spoko. Wcześniej to nie pokazywało, więc dziwnie, że to tak zareagowało, że tak powiem. No ale tak to wygląda. Jeśli chodzi o gildię, no to tak jak mówiłem już, Lechu praktycznie nie do dogonienia. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym go dogonił. Oczywiście będę walczył z całych sił, żeby to się udało. No ale oczywiście nie obiecuję. Zostało w sumie tak naprawdę jeszcze 12 poziomów do zdobycia, ale grzybów, no nie mam szczęścia do grzybów. Żadne grzyby nawet z misji mi tutaj nie lecą. Oczywiście oprócz tego pierwszego, z pierwszej misji dnia, a tak naprawdę no to reszta jest nieosiągalna jak dla mnie. Tutaj, o, to od razu sobie zrobimy misję dzienną, bo nawet nie wiedziałem, że mam nakarmić pupile 3 razy. Więc kogo by tu może sobie nakarmić? Może dzisiaj sobie nakarmimy Kroksa. Mamy sporo śliwek, to niech ma, niech się cieszy. I zrobimy sobie akurat misję dzienną, to zawsze tam 30 tysięcy wpadnie tego expa. No, jeśli chodzi o weekend, w sumie event expa, ten nowy, no to zrobiłem chyba tylko jedną misję dzienną, bo miałem takie przerąbane misje, że nic się po prostu nie trafiało. Bo miałem znaleźć a to step strapionych chyba, czy tam pustynię przesłoneczną w jeden dzień. W kolejny dzień miałem też jakąś lokalizację znaleźć i przez 3 paski naprawdę nie dało się tego znaleźć. Nie wiem czemu, ale miałem 2 na 3, 1 na 3, więc naprawdę tragedia. No i dodatkowo ten poniedziałkowy błąd gry, gdzie nie mogłem zrobić 3 pasków. I to wszystko się na mnie naprawdę odbija. Odbija się na tym poziomie, ale no będę walczył, będę walczył. Mam nadzieję, że się uda mimo wszystko dogonić Lecha. No jest spora przewaga, no to jest praktycznie 2 miliony expa przewagi, więc no będę musiał stanąć naprawdę na głowie, żeby to się udało. Ale będę się starał. Teraz przejdźmy po prostu jeszcze do zapisanych walk gildii, które tutaj mam. Nie zapisywałem ostatnio dość sporo, bo było ich tych walk sporo, ale podejrzewam, że poczta by mi się całkowicie zapchała na walki, więc po prostu mam kilka zapisanych takich, jakie tutaj są. Zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj jakaś walka z Efuso.
Wydaje się, że oni tutaj mają jakieś swoje EQ, no bo niższe levele, wyższe staty, ale jakimś cudem udało się ich pokonać. Zresztą, jak widać, tutaj chyba jedna osoba ma 3 konta, bo bardzo podobne niki są, więc pewnie dlatego też już tutaj nie grają, bo mogli dostać bana, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, może będziemy to przewijać, bo nie chce mi się tutaj tego oglądać. Nawet ja zakończyłem to, także spoko. To już mogę sobie odznaczyć. Idziemy do Beke Stiege. Tutaj tylko 4 przeciwników. No i co? No i myślę, że też pokonam bez problemu, więc tutaj spoko. Jeszcze do Lecha nie doszło. Następne Wrejne WC. To chyba coś po węgiersku. Tak mi się wydaje. Tutaj Kenji nawet nie brał udziału w ataku. No ale tutaj też wszystko spłynęło bardzo ładnie. Patusy z Mielca. No tutaj jakaś polska gildia, więc pozdrawiam, jeśli ktoś mnie oczywiście z niej ogląda, chociaż wątpię. Masnoni, widzę, że ktoś tutaj gra. Pan Rob też. No i Fischer też spoko, że gra, ale myślę, że go dokończę tak dokładnie i następna bitwa wygrana. Puloki. Już myślałem, że to następna polska gildia, ale chyba jednak nie. Tutaj chyba też pójdzie bez problemu. Dokładnie tak. No i tutaj trafiła się nam obrona, którą przegraliśmy. Tsubak and Second Wave. To też jeszcze jakaś dziwna gildia, nie wiem nawet z jakiego kraju, no ale zobaczmy, jak to wyglądało. 32 poziom, 34, 36, 36, 40, 54. No i tutaj ten 54 nas porobił. O proszę, no to tego akurat się nie spodziewałem. Myślałem, że dojdziemy do końca. Tutaj jakaś gildia LOL Pros, ale tylko 3 zawodników, więc to bez problemu raczej pójdzie, więc spoko. Przechodzimy do następnej, Lighty Kajty. To chyba już polska gildia, z tego co widziałem. Opis raczej był po polsku.
No ale nie szło nam jakoś tutaj tak zdecydowanie dobrze, ale udało się wygrać. Tutaj jakaś obronka z DDR, czyli niemiecka gildia. Tutaj jakieś 14 poziomy. No i tutaj 71 poziom musiał nas poskładać. No brakło niedużo tak naprawdę, no ale nie udało się. Następna walka z gildią Deluxe. No tutaj widzę, że chyba to jest jakaś też niemiecka gildia, ale tutaj tylko 8 członków. Co prawda kilku grających, ale się udało pokonać, więc spoko. Tutaj mam jeszcze zapisaną jakąś walkę z Black Titan. Tutaj opisu nie mają, ale po liderze myślę, że to jest jakaś polska gildia, chociaż nie mam pojęcia. Bardziej międzynarodowa, ale 97 poziom, więc nie było szans tego pokonać. I tutaj mamy jeszcze jakąś bitwę, powiedzmy wczorajszą. No tutaj chyba znowu jakaś węgierska nam się trafiła gildia. Ale tutaj też widzę, że nie grający, więc poszło spoko. Banditos, no to pewnie jakaś hiszpańska czy jakaś też spoko, już nie grający ludzie. Team Anaconda. O, to może być ciekawe, ale szkoda, że tylko 8 osób. Zobaczmy. Kenji sobie nawet dobrze radził. No, ja sobie już tak średnio tutaj poradziłem i Rondon, czyli Lechu też słabiutko. No niestety bez EQ to ciężko coś tu wykombinować. Następna walka, a zarazem ostatnia w tym odcinku. Diavip. Chyba tak, bo tu raczej to L nie jest. Ewentualnie to jest L małe, ale wygląda jak I, czyli Diavip. I zobaczmy, no tutaj 11 osób, ale sami nie grający, więc poszło gładko. I tak to wygląda. No i jeszcze tutaj pokażę Wam, jak walczyłem z piratem, którego udało mi się pokonać, bo tego na poprzednim odcinku chyba nie było. No troszkę tych uników musiało siąść, ale to był wojownik, więc to było zdecydowanie łatwiejsze niż ten zwiadowca teraz następny, czyli poczwara. Tutaj jeszcze miałem 85 poziom, tutaj jeszcze nie było tego nowego eventu. No ten event dał nam naprawdę sporo, ale bardzo żałuję, że przez błąd gry jestem tak bardzo do tyłu, bo byłem już tak blisko Lecha, a teraz znowu muszę się spinać, żeby go dogonić. Nie wiem, czy mi się to uda, ale będę się starał z całych sił. Powtarzam się to dość mocno, więc poczekamy sobie tylko do końca tej misji, walniemy sobie jeszcze jakąś arenkę i będziemy kończyć. W sumie jeszcze możemy sobie zaatakować pupilem, powiedzmy tym, woda na wodę. Jeden pupil tylko, więc bez problemu damy radę. Zdobyliśmy jakąś śliweczkę, więc będzie na poteczkę. Nawet mi się zrymowało. I odbieramy to. O, i kolejna śliweczka jeszcze wpadła. No to ciekawie. No tutaj nawet spoko misja się trafiła, więc jestem zadowolony. No ale dostaliśmy mocnych przeciwników, więc wezmę Parisa Platynowa. Nie udało się wygrać, więc no to by było na tyle tak naprawdę. Życzcie mi, żebym pokonał jakieś lożki z tą ilością potek przez te 2 dni. A ja się już z wami będę żegnał, także trzymajcie się ciepło i na razie.